Cześć, witam Cię. Teraz jest dużo takich różnych szkoleń, na których ktoś próbuje nadrobić to, czego wcześniej nie zrobił, czyli nauczyć się strzelać. I powiem tak, nie ma złotej metody, która pozwoli nauczyć się strzelać na jednym, drugim, trzecim podejściu, dlatego że to wymaga po prostu czasu i oczywiście czas, pieniądze, dostęp do strzelnic, dostęp do jakiejkolwiek broni to jest problem, ale nie szkodzi, dlatego że zawsze tak było. I od trzech lat mamy kursy, które można wykonywać w domu, czyli teoretycznie jest to kurs online, ale tam jest wszystko wytłumaczone, pokazane, wyjaśnione, są przewidziane rzeczy pod tytułem najczęściej popełniane błędy i jak tego nie zrobić, są przewidziane środki kontroli, jak sprawdzić, czy wykonuję to wszystko dobrze. Takie kursy trwają trzy miesiące i polegają na treningu, czyli to nie jest takie zapoznanie z bronią. Pójdziesz na strzelnicę, strzelisz, wrócisz i to jest wszystko i dalej nie za bardzo umiesz to zrobić tak, żeby było dobrze. To są kursy, które polegają na tym, że powtarzając odpowiednią ilość ruchów w sposób poprawny, wypracowujesz pamięć mięśniową, czyli jesteś w stanie strzelić dobrze, celnie, zrobić to w miarę możliwości odruchowo, czyli w sytuacji stresowej nie polegasz na tym, co widzisz, przyrządy celownicze, myślenie jakieś i tak dalej, i tak dalej, tylko w pierwszej kolejności jest odruch i ten odruch masz wypracowany i potem wystarczy już tylko do tego to, co dodatkowo zrobisz na strzelnicy w ramach testu, w ramach jakiegoś sprawdzianu, w ramach dodatkowego przygotowania, ale cały fundament to i tak jest trening bez strzelania, nie musisz mieć do tego swojej broni. Wystarczy jakiś pistolet A S G, wiatrówka albo coś takiego, czy ewentualnie karabinek, w zależności od tego, co chcesz trenować. Dlaczego to działa? Dlatego, że na przykład jeśli chodzi o pistolet, wyjęcie broni z kabury, wyprowadzenie broni przed siebie, wycelowanie, ściągnięcie spustu poprawne tak, żeby tą bronią nie szarpać, to wszystko dzieje się zanim nastąpi strzał. Dlatego nie trzeba strzelać, żeby to ćwiczyć, czyli cały ten najważniejszy element oddania strzału, czyli wszystko to, co robi ciało, to, co robi człowiek, to, co robią mięśnie i tak dalej, to jest jeszcze przed strzałem. W momencie, kiedy pada strzał, już nie ma nic do robienia. To jest tak krótki okres czasu, że po prostu cała postawa i wszystkie elementy, które zostały wypracowane wcześniej, pracują na to, jaki będzie efekt strzału, a nie samo to, że ty świadomie w tym momencie coś robisz, bo nie robisz. Zjawisko strzału trwa jedną, dwie, trzy tysięczne sekundy, więc tam już nie ma miejsca na to, żeby reagować, żeby coś robić. Stąd można wypracować i wszyscy bardzo dobrzy, poważni strzelcy wypracowują właśnie metodami bezstrzałowymi cały swój sukces, całą swoją formę strzelecką, uzupełniając to treningiem strzałowym, a nie na odwrót. Dlatego zachęcam do, do korzystania z tych kursów, jeżeli chcesz się nauczyć strzelać i robić to porządnie.
Tak jak mówię, pierwszy z nich jest na rynku już trzy lata, nie było do tej pory zażaleń, spotkaliśmy sporo osób, które nim trenowały, widać różnicę pozytywną między nimi a pozostałymi strzelcami, którzy przychodzą na zajęcia i yy, robiliśmy też oczywiście testy na początku na zasadzie zapraszania całych grup osób, które trenowały tym systemem. Instruktorzy, którzy tam byli, nie wiedzieli, o co za bardzo chodzi. Oceniali ich w taki sposób, że w te trzy miesiące zrobili mniej więcej coś takiego, co normalny człowiek ze swoją bronią chodząc na strzelnicę robi w ciągu dwóch, nawet trzech lat. Bez jakiegoś pomysłu. Także jeżeli ktoś jest w stanie sobie ułożyć fantastyczny program do treningu i trenować nim, to oczywiście może to zrobić sam. Jeżeli nie bardzo wiesz, co masz zrobić, polecam nasze produkty, dlatego że są sprawdzone i działają. Więc w odpowiedzi na to, że teraz jest duże zapotrzebowanie, może to jest akurat rozwiązanie dla Ciebie.